Cześć, cześć kochani.
Dzień dobry, dobry.
Marek Malec z tej strony z BestPalm kropka p l. O, tutaj mamy koszulkę, proszę, BestPalm kropka p l.
Mm.
Jesteśmy u Mateusza w Swarzędzu i pokażemy, co tutaj się ciekawego dzieje, bo ogród jest niesamowity.
Tak.
Zrobimy z tego dwie części, bo jest naprawdę co pokazywać.
Dokładnie.
Eee, Mateusz, ty tutaj mieszkasz w Swarzędzu od zawsze.
Tak. Nie, od dwunastu, dwunastu lat.
A, a wcześniej Poznań?
Wcześniej Poznań, Antoninek niedaleko, dziesięć piętnaście minut.
Tutaj lepiej niż w Poznaniu?
No, oczywiście. Bo tam było w mieszkaniu.
Tak? A, a no to w ogóle nie ma, nie ma, nie ma, nie ma porównania.
<laughs> To jest tam, nie ma o czym mówić.
Słuchajcie, e, będziemy po kolei pokazywać, jakie tutaj mamy rośliny. Mateusz zrobił na to na drukarce trzy D, tak?
Tak, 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 na drukarce.
Na drukarce trzy D takie super naklejki, znaczy nie naklejki, to jak to nazwać?
E, to jest e, e, nazwy, ozdoby, to są takie plakietki, plakietki.
No nazwy takie, przy, plakietki, takie przywieszki, no.
Takie plakietki. Wiesz.
E, a może ty to możesz dla innych też robić?
No pewnie. To chce, już tam mówiłem, że ktoś mało co to śmiało tam.
O, widzicie, no. No, jakby ktoś chciał, to oczywiście zaraz je pokażemy, jak one wyglądają. Bardzo, bardzo fajna sprawa, bo człowiek przynajmniej się nie pogubi, kiedy co posadził.
Tak.
Bo ja u siebie zapominam, idę i mówię, ta ile już u mnie rośnie, nie pamiętam, a tak to człowiek przyjdzie, przeczyta plakietkę i po prostu od razu wie. Dobra, będziemy pokazywać po kolei. Ma, Mateusz będzie omawiał, co jest kiedy, pokaże plakietkę i wszystko zaraz będziemy wiedzieć. Czy ty masz jakoś te rośliny posadzone typu, że rok po roku, czy, czy nie?
Nie. Y, te wszystkie z przodu to były właśnie dw-, y, drugi rok są.
Mhm.
I tutaj rostrata te za domem.
A te za domem?
Niektóre są, część jest w zeszłym roku, a część ma dwa lata.
Czyli w ogóle, czyli w ogóle przygodę z palmami, z jukami, ze wszystkim zacząłeś dwa lata temu.
Ogólnie od dwóch lat. Y, cała przygoda na początku na testy to miałem w donicy, to było od trzech lat, a dwa lata to już wszystko do gruntu.
A skąd pomysł w ogóle, żeby tym się zająć?
Tam widziałem przy okazji takie filmy właśnie tutaj między innymi jak u pana i u innych i mówię, to trzeba się zainteresować tym tematem.
Aha. <laughs> Super. Trzeba. Koniecznie.
Dokładnie i tak, Juka rostrata tutaj wyrosła e, cała ta głowa i widzę, że tutaj chyba odrost wyjdzie, czyli druga głowa też.
Dobra, pokazujemy po kolei. Czyli tak, w zeszłym roku kwitła i po kwitnięciu wyrosła przepiękna głowa i tutaj rośnie jeszcze jedna, o, tutaj widać, wychodzi.
Tak, w zeszłym roku tutaj będzie widać, że tak. I drugi rok w tym roku i
I ma bardzo ciekawe haczyki takie na liściach jej się zrobiły, tak jakby liście były bardzo mocno tutaj szczepione i jak zaczęły wychodzić, fajne.
tak, bo na ten, no właśnie tak samo te były, te, te starsze też zauważyłem, że tak na początku to wychodziły. Tu nawet widać, te starsze widać, że też miały.
Mhm. Czyli ona jest od zeszłego roku.
Ona jest y, dwa lata. W tym roku.
Czyli dwie zimy.
Nie, jedna zima, y, czyli teraz jest drugi rok.
Aha. Pokaż tą plakietkę, jak to wygląda.
Tutaj wyciągniemy. Plakietki są, o tutaj od rostraty to jest O, tu jest na przykład do takiego małego.
O. Patrzcie, jaki czad. Napisane Juka Rostrata, maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Kiedy była sadzona.
Jak Mateusz mówi, jakby ktoś chciał, to może zrobić.
No oczywiście.
Super. Czy możesz napisać, co się chce, rozumiem, tak?
Jeszcze. No oczywiście, wszystko można napisać. Wszystko, co w głowie, jakie pomysły, wszystko, wzorki, wszystko można tam.
Elegancko. To ty masz w domu taką maszynerię?
Ta drukarka taką małą mam trzy D i, i tak sobie.
Aha. Super. To jak tą zimę ją zimowałeś?
Tu tylko była buda, żeby nie padało.
Budka. A z czego budka zrobiona?
Już z ład z drewnianych i yy, poliwęglan daszek i, i to wszystko, nie? I tak wszystkie tutaj te juki tak, nie? Robię. Bez żadnego grzania.
Aha, czyli nie zostawiasz ich na żywioł, że nic nie ma.
Nie, nie. Nie, tylko daszek i, i tyle, nie?
I bez żadnych tych.
Bez żadnych.
Yy, ile było najzimniej?
szesnaście było w zeszłym roku. I to sprawdzałem tutaj różnymi czujnikami, nie?
W zeszłym, to znaczy tej zimy czy poprzedniej?
No tej, tej, tej.
A poprzedniej jeszcze?
A poprzedniej to nie było, no bo teraz dopiero będzie drugi rok, nie?
Aha, czy to jest pierwsza zima?
Pierwsza zima była, teraz będzie druga tych roślin.
Mhm.
Tu z przodu będzie druga zima teraz.
No rozumiem. A, tych, a te z tyłu miały już dwie zimy, czy nie?
Nie.
Wszystkie miały jedną.
Wszystkie miałem. I po pierwsze.
Wszystkie miały jedną lub, lub żadnej jeszcze.
Dokładnie.
<laughs> Okej. Dobra, lecimy dalej. Jak wiecie, Juka Rostrata nawet minus dwadzieścia potrafi wytrzymać, jak ma sucho. Musimy to zawsze podkreślać, bo rośliny pustynne.
Dokładnie. Tak.
No to to jest po prostu kolos.
Tutaj jest. Rozrosła się.
Stań przy tym.
Cztery, cztery głowy wyszły.
To jest po prostu... Nie, ja aż się muszę cofnąć, bo, bo nie widać. Ale nie była taka duża, jak brałeś, nie?
Nie, nie, nie. Mam zdjęcia, to panu potem prześlę. To pan proszę będzie mógł tam y, podgląd zobaczyć.
No. Podłączymy, no.
Tak. I nawet która jeszcze pamiętam, który materiał był, to z plantacji, która właśnie yy, była tam ta moja sprowadzona.
No.
To to wszystko pamiętam i yy, podeślę i na pewno pan tam doda i, i będzie porównanie.
Pewnie.
Ale widać, że się rozbudowały te konkretne głowy, nie?
Niesamowite to jest. No. Ja dziękuję.
Jakieś tam odrosty mają, nie? I te od...
Mateusz tu opowiadał, że zanim przyjechałem, to tutaj ostro przycinał, tak?
Tak, tak, tu z trzydzieści, trzydzieści lekko, jeszcze tam mam w tym to z trzydzieści powycinałem, więc to jest po przy wycince.
Ile tych liści wy- wyciąłeś? A tutaj tata Mateusza, który na pewno dużo pomaga, zgadza się?
A ja.
Bardzo, bardzo dużo, bardzo.
Razem, razem.
<laughs> Właśnie, wszystko robią razem, niesamowite to jest.
Staram się jak mogę. Tak, tak.
Fajnie, że takie zainteresowanie.
Współpraca, współpraca, jak to mówią, nie?
Ona kwitła?
No, bardzo ładnie.
Tak, ona z dwóch głów.
Z
No, to
Z tam, tak.
dwóch.
jedna tego, no.
Z tamtych głów ogólnie ten, nawet to będzie się ciężko dokopać, bo ona gdzieś od środka tam ma.
Ale no, no, no i te głowy później się podzieliły
Bo, bo było tak,
Tak, tak.
na jeszcze.
bo wyszedł kwiat, yy, nagle yy, głowa wyszła, no i tak było z dwóch, nie?
No,
I one jakby od kwiata jeszcze bardziej na tą stronę poszły, te dwie.
no.
Ale jest potężna ta glorioza.
Czyli z tej...
Jest, nie?
To jest Juka glorioza, ona nawet minus dwadzieścia, minus dwadzieścia trzy potrafi wytrzymać.
Ona...
I widać, jaka to jest potęga, Lone Star,
Jest.
Tak.
jakie są sztywne liście.
Tak. No właśnie, on, one się tak
I prawie jak tak właśnie wyczytałem, to one prawie
No.
zawijają się.
maksymalnie długość już, yy, tak w normalnych warunkach, bo one chyba z sześćdziesiąt pięćdziesiąt centymetrów
Tak. No.
No właśnie.
potrafią, to już jest blisko tego.
Jakby ktoś chciał, to jeszcze jest kilka do zarezerwowania na przyszły rok.
Tak jest.
Już malutko zostało.
No. To są weterany.
Naprawdę. Tutaj mamy bardzo, bardzo fajną ciekawostkę. To jest Juka aloifolia.
Mateusz posadził wtedy, co ja, w zeszłym roku. Jeszcze chyba ze trzy osoby po-, posadziły. Jak ktoś nas ogląda, to niech napisze, czy, czy jest wśród oglądających, niech powie jak u niego, bo, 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 bo nie wiem, bo tylko tu u Mateusza widzę.
Wzięta. Wzięta.
I u Mateusza było minus szesnaście.
Tak. I nie, tylko była od właśnie deszczu.
I też niczym nie dogrzewana. Nie. Patrzcie. Niczym nie dogrzewana. Minus szesnaście stopni było. I to jest, ja nie wiem, ja nie wierzyłem, że ona jest aż tak silna. Pamiętam, jak pytałem Nigela z Anglii, tego mojego znajomego, to on powiedział, nie, w Polsce nie da rady. Ja mówię, a to sprawdzimy. I co? I póki co jest zupełnie nieźle.
I się okazało, że...
Grunt, że musi mieć sucho, bo na pewno przed tym mrozkiem to dwa miesiące było bez deszczu, więc
Musi mieć bardzo, bardzo sucho.
musi mieć, nie?
Ale słuchajcie, Mateusz zauważył ciekawą rzecz, że gdzieś coś się dostał mróz, tak?
Ale za to są efekty. Tak, tutaj, gdzie była tylko y, streczem dookoła, na taką odległość,
No ale tu, no to, to właśnie.
Mhm.
Te liście tu, nie?
z trzydzieści centymetrów, czterdzieści był streczem, no to tu widać, że te są właśnie od mrozu.
Hmm?
A tam, gdzie było właśnie agrowłókniną i materiałem, czy tam geowłókniną, tym grubszym, no to
Czyli po prostu dostał się bezpośredni mróz jakby.
yy, no, bo przez jej tylko jedna warstwa folii była, nie?
Chyba tak.
Mhm.
No to przez folię yy, dosz, dostała się właśnie.
I teraz widzimy tak, u mnie było minus trzynaście, nie stało się kompletnie nic, u Mateusza było minus szesnaście i powstały pierwsze uszkodzenia. A to minus szesnaście długo trwało? Dzień, dwa,
To były ogólnie były dwa dni takie mroźne.
dwa na, na Boże Narodzenie.
Czyli tak, dokładnie wtedy. To pan wie, o co
No, u mnie to samo, ja nie
No.
chodzi.
zdążyłem,
piętnaście szesnaście.
Musi być ładnie.
nie zdążyłem ten.
Jak, jak? Tak.
I super!
I tutaj odrosty ma i...
I patrzcie, jakie super odrosty.
Tak, tak.
Naprawdę. Tu jest jeden potężny i z drugiej strony.
I to w tym roku.
Wszystko w tym. U mnie, nie, u mnie się coś takiego póki co nie pojawiło.
I tutaj nie tylko to, bo tu jeszcze jest.
I tu jest drugi.
Tutaj wychodzi, widzę, tutaj z ziemi. Wychodzi.
Gdzie?
Kolejny.
A, jest!
Tutaj jest kolejny.
I tutaj.
A te to od, od Waszyngtonie, żeby le, koty nie latały, za bardzo nie sikały, nie? Tak poustawiałem.
Dobry pomysł.
Tak, żeby tam, żeby im kubka
No.
Ale kot będzie wiedział, że ma na to nie stawać?
trochę kuła. No nie wiem, ale... Ale ograniczy.
<laughs> Jak się raz nabije, to już nie stanie.
Ogranicza się.
Bo ma takie kolce, nie?
No i tutaj też są jeszcze odrosty, nie?
No.
I tutaj mamy napisane, że to jest juka aloifolia i posadzona w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ale potężnie rośnie, naprawdę.
No szybko.
Dużo urosła?
Ona urosła już.
Jesteś w stanie jakoś to określić?
Od początku jak ją mam, to pierwsze liście to gdzieś były tutaj, gdzieś dotąd. O, te wy...
O matko jedyna, to co ona urosła?
O, te.
Pół metra?
No tyle od tych dwóch lat, nie? Tu.
Prawie jeszcze raz tyle.
No.
Ja dziękuję.
No, prawie, prawie.
A stań przy niej, zobaczymy
No.
Prawie jeszcze raz.
jaka jest duża.
Ona tak prawie połowa była z tego.
No, prawie jeszcze raz tyle.
Czyli sięga tobie tak powiedzmy do, no prawie do ramion.
No, prawie. Mhm.
Także na pewno wiemy, że minus szesnaście wytrzymuje.
To jest tak.
To przetestował Mateusz u siebie.
To jest przetestowane i, i gdzie tu wchodziło, no to ją nie zabiło.
W tym roku chciałem no, sprowadzić liuki aloifolię.
Mhm. O, te wszystkie.
Nikt nie ma. Nikt. Nie miałem gdzie kupić.
No i też tak zauważyłem.
Chyba jedną albo dwie tylko udało mi się sprowadzić, bo nie było gdzie. Po prostu nie było. Albo były takie chyba dwu- albo trzymetrowe. No to były bardzo duże. To drogie.
To już no.
To też by nikt nie chciał.
To już drogie. No właśnie.
Tu mamy następny niesamowity gigant. Co to jest, mów Mateusz?
To jest juka faksomana. I prawdziwa, a nie jakieś tam te podróby.
Juka faksoniana.
No, sztywnieje, nie?
I czternaście liści w tym roku do tej pory wypuściło.
czternaście liści.
czternaście policzyłem, kiedy ten. I tak zaczęło już od, od maj, maja, koniec maja, czerwiec, to już zaczęła szaleć. Aż się zdziwiłem, że tak szybko zasuwa. Szybciej niż palmy ogólnie. Tak.
No, ale jakie...
<laughs> Szybciej niż palmy.
Ja to nawet nie, nie jestem w stanie, nawet jakbym chciał to wyprostować, to się nie da.
No nie, bo one są, no, no razem są, nie, prawda? Dopiero jak się rozejdą.
Jest tak niesamowity. Juka faksoniana, jak ma sucho, też minus dwadzieścia.
Tak, i oczywiście tutaj już tam była buda koniec października w zeszłym roku, bo było cieplej wtedy, nie?
A powiedz też, bo mówiłeś przed chwilą, że korzystasz z jakiejś firmy, co robi ziemię. Może komuś się przyda.
No, z tego Ekoziem.
Co to za firma? Ekoziem. I to jest gdzieś, to przez internet można zamówić?
Tak. No, przez, przez internet, tak, tak, tak.
I co, ty im mówisz, jaka ma być ziemia, czy nie?
Nie, oni to mają. Normalnie, ofercie. <clears throat> Mają pełno tam y, różnych, do różnych kwiatów, kaktusów, wszystkiego.
Aha, czyli mówisz, że potrzebujesz do juki albo do palmy i taką dostajesz.
Tak, tylko że tam trzeba całą paletę zamówić.
Całą paletę ziemi?
No, niestety.
Tam nie ma tak, że pojedynczo.
Dużo to kosztuje, paleta ziemi?
No tam ponad y, tysiąc kosztowało.
Tysiąc złotych paleta ziemi.
Ponad, no. No, tam y, było z, z tysiąc czterysta?
A jak ty to tu rozładowujesz?
Tak.
Po kolei workami, tak?
No, workami.
Nie no, przywiezie
Aha.
No.
widlakiem, nie, z, z tego ściąga z samochodu.
A macie tu widlaka?
Nie, nie, on ma,
Aha.
Gdzie tam?
na samochodzie, na
Nie, nie.
A, oni. A oni mają widlaka, jak
samochodzie, no.
Znaczy, ja go rozładuję,
jadą.
I
nie?
Mhm.
podjedzie tam i zostanie na palecie, nie?
Także jakby ktoś chciał, firma Ekoziem, tak?
Tak, tak.
I można na internecie znaleźć. I robią ziemię.
Tam może.
I Mateusz mówi, że ta ziemia jest rewelacyjna.
Jest super.
No.
Więc jeżeli ktoś nie umie lub nie chce robić sam, może zamówić, tylko tak jak, tylko, tylko, tak, tylko tak jak Mateusz mówi, no całą paletę trzeba wziąć.
Może zaufają, że nie tylko musi być zwykła, a może tak.
Więc jeżeli ktoś ma jedną roślinę, no to bez sensu.
No. Dokładnie, lepiej jak już tam jest parę, nie?
To, to mu się nie, to się komuś nie opłaci.
No.
Lecimy dalej. Na, dalej mamy tutaj jeszcze w tym miejscu rośnie Trachycarpus fortunei i on ma napisane na przywieszce maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Tak. I one były, większość były w maju, e, albo początek czerwca, e, czyli albo było trzydziestego maja, albo pierwszy tam czerwca było. Więc.
Powiedz yy, tylko, jak on był zabezpieczany?
A ten był zabezpieczony tak, że Typowo na lizaka.
Rusztowanie i była taki kaptur, kaptur, nie?
Tylko że no, yy, kaptur taki, nie? Zało- założony.
No, kaptur.
Ogólnie było z dwa, trzy razy dookoła. Oczywiście pierwsze warstwy y, z dwie bez przewodu, potem przewód. I zastosowałem tam przewód y, do roślin, nie? Taki zielony.
Czyli czekaj, jeszcze raz. Normalnie miałeś tak, e, agrowłókninę, później kabel, znowu agrowłókninę, tak jak robimy, to jeszcze na to dawałeś rusztowanie?
Tak. Tak. Nie. I na to był ten kaptur.
Aha.
Kaptur.
No, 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 czyli tu bez żadnego rusztowania, tu nie miało żadnego
Ten na żeby bez żadnego.
Nie, to nie, to nie.
y, stelaża, o to mi chodzi.
Nie, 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 nie.
Nie,
Nic.
Na początku kombinowałem i, i się tu zrobiła katastrofa,
nie, tam.
No.
bo tu nie było gdzie przyczepić na tych kamieniach.
<laughs> Tak.
No właśnie.
I, i szybko to zdemontowałem i normalnie.
Mhm.
I, te, i ogólnie te wszy...
No ale dobra, ale to juki, ale juki robisz budy, to jak przyczepiasz? Też są kamienie wszędzie.
No tu normalnie już tak sobie siedzę, stoi.
Stoi.
No.
Czyli tu było tylko dlatego źle, że on jest po prostu wyższy.
Ewentualnie na dach coś kładę. No. I tutaj było tak.
Tu jest problem.
No i yy, tu budki to jest jednak yy, inaczej to stoi stabilnie, nie?
No to, to.
A te wszystkie
Ładnie.
No i jak ona po zimie? Dobrze.
to elegancko.
Nie miała żadnych zniszczeń, nie?
Ogólnie te liście, pokażę zdjęcie, te liście to miała takie duże, te dzikie
Tytuł tylko taki no.
Mhm.
Tak, długie.
i ona była bez korzeni. Po, po tym rokiku pełnym czasu to wyszły normalnie piękne zielone liście, nie?
Odżyło.
A tak to były takie y, jaskrawe, zielono już nawet żółte prawie.
Mhm.
Więc y, tutaj właśnie ta ziemia też robi robotę.
Czyli można powiedzieć, że ją uratowałeś.
No można powiedzieć, że i że daje radę.
I bardzo dobrze. A to skąd się wzięło?
A to te wszystkie ty, tych różnych panach przyjały, to poszukałem nasiona u nich w kiciusiu i wsadzałem.
Maluszek? A, kiciusiu, to nie słyszałem jeszcze takiego określenia.
Tak.
To musimy tak mówić, że to jest kiciuś.
Tak. To jest, to jest, to jest kiciuś to jest.
No. A nie, nie, nie myślałeś, żeby jakiegoś kiciusia obrać? Bo masz dużo te trachykarpusów, żeby zrobić golasa? Czy ci się nie podoba?
Zobaczymy, co z naszym arukarią będzie, więc wtedy pomyślimy. Na razie nie, na razie nie.
To jest.
Słuchajcie, teraz jeszcze pokażemy, może ktoś z was pomoże. Jest araukaria, <clears throat> kupiona, kiedy ona?
Też yy, w zeszłym roku.
W zeszłym roku i po tej zimie coś się zaczyna dziać, tak? Ale tak jak mówisz, to nie był mróz, tak?
Dokładnie to ona, ona w lipcu. To na pewno nie mróz, no bo ona w lipcu dopiero zaczęły wysyłać te, te gałązki, nie? No. Więc to jest dziwne.
Ja tak jak mówię Mateuszowi, że ja u siebie widziałem na osiedlu ludzi, którzy, których tak wyglądały po mrozie.
No, a tutaj...
Tylko ja nie wiem, czy to może być po mrozie, że teraz by był efekt, nie mam pojęcia.
No i tu takie plamy też są różne grzybowe, więc tu tego pełno było, nie?
Ale no naprawdę po mrozie potrafi tak wyglądać, tak brązowieją, bo widziałem.
A tutaj po mrozie nie. Po mrozie było idealnie.
Także słuchajcie, jeżeli ktoś z was ma araukarię, ktoś kto ogląda, wiem, że macie różne rośliny, więc może macie, może spotkaliście się z takim no z takim problemem, tak?
To dopiero... Do góry jeszcze jest zielone.
Po, po, pojawia się to w różnych miejscach. Są fragmenty zielone, są fragmenty brązowe.
I od dołu tak widać, że od dołu. Od dołu do góry idzie.
Mateusz się, kurde, trochę wkurzył, no i załamał, bo kasy poszło.
Zmartwił się.
Zmartwił przede wszystkim, właśnie.
To oczywiście.
No. I może ktoś z was potrafi pomóc, może ktoś się z czymś takim spotkał.
Tu nawet, nawet widać, jak świeże wtedy wyrastały i były, i się rozbudowywał ładnie.
No, no właśnie.
Więc to było po, to wyrosło po zimie.
No właśnie. To mamy araukarskie, ara, araukarię chilijską, nie?
Tak. I ona normalnie rozwijała się i...
Tu też właśnie, to, to wszystko tu urosło.
Tak. I to po zimie by nie rosła, jakby było ją coś nie, ale by było z nią.
Także...
A tak to ona y, cały czas intensywnie rosła. Tylko po prostu
Aha, czyli ona po zimie jeszcze rosła.
ona rosła i normalnie te wszystkie tutaj odrosty, co ten, to ona rosła.
Tak, tak. Teraz niedawno dopiero.
Ja się jeszcze cofnę i pokażę, jak to wygląda wszystko z daleka.
No. No to dopiero od lipca zauważyłem pierwszą gałąź taką, że zaczęła brązowieć.
Tak wygląda w Swarzędzu yy, na ulicy Pogodnej. Yy, kącik tutaj taki jukowy, można powiedzieć, nie? Bo tu w zasadzie są same juki, taki, taki pustynny, bym powiedział, kącik i jest dodatkowo trachycarpus, no i ta araukaria, z którą nie wiadomo tak naprawdę, co się stanie.
Tak, tak. Dominu, dominacja ją.
Ale mamy nadzieję, że będzie dobrze. Także juka rostrata, gloriosa, aloifolia, faksoniana, dużo. I dodatkowo mamy araukarię i trachycarpus. I to na tyle skończymy. Pożegnamy się z pierwszego odcinka, później będziemy kręcić drugi, także pamiętajcie, zapalmiamy Polskę z bestpalm kropka p l i czekajcie na kolejny odcinek i życzymy Wam wspaniałego dnia.
Dziękujemy za oglądanie.
Cześć!